W historii każdego miasta bywają wydarzenia mocne jak kroki milowe. W historii Poznania z całą pewnością była to wystawa krajowa. Wyrosła ona na fali powszechnych wystaw, jakie zawładnęły całą Europą, a nawet światem na przełomie XIX i XX wieku. Wszystko zaczęło się w Londynie, a potem w Paryżu. To właśnie wtedy, w 1886 roku, powstała wieża Eiffla, okrzyknięta wtedy największym szkaradztwem, a dziś ikoną tego miasta. Kiedy wskazano na Polskę, na młode państwo, które co dopiero odzyskało niepodległość po 123 latach zaborów, jeszcze niezjednoczone, jeszcze nieujednolicone, jeszcze posługujące się różną monetą, jeszcze mające różną szerokość torów i wiele innych trudności. Trzy miasta pretendowały do miana gospodarza. Warszawa, wiadomo, stolica. Lwów miał wielki na to apetyt, no i Poznań. Wygrał Poznań, a wszystko to za sprawą Cyryla Ratajskiego, który był wtedy prezydentem Poznania i był niezwykłą osobowością. Zaangażował się w pełni całym sobą. Zatrudnił najlepszy sztab fachowców. I każdego poniedziałku kazał raportować wydarzenia, cały postęp robót, jaki zbliżał nas wszystkich do wystawy krajowej. Miał na to tylko 900 dni. Wprawdzie istniała pewna struktura po wystawie wschodnio-niemieckiej z 1911 roku, ale do zrobienia było bardzo wiele. Dniem i nocą na budowie pracowało 5000 robotników, 14 firm. Panowało wtedy bezrobocie, ale nie w Poznaniu. W Poznaniu potrzebne były każde ręce do pracy, najbardziej cieśli i murarze. Zmieniło się oblicze tego miasta. Niezwykle. Wtedy właśnie powstała spalarnia śmieci na Wilczaku. Wtedy właśnie powstał pierwszy dom studencki Hanka, który funkcjonuje do dziś. Na 5 piętrach ponad 220 pokoi. Wtedy w ciągu 13 miesięcy wyrósł imponujący hotel Polonia przy ulicy Grunwaldzkiej, zamieniony teraz na szpital. Mógł pomieścić ponad 1000 gości, 600 dwuosobowych pokoi, bo właśnie wielu gości zagranicznych spodziewano się na tę wystawę i zjeżdżali każdego dnia po kilka tysięcy osób. Ta baza hotelowa nie wystarczyło, dlatego poznaniacy otworzyli drzwi swoich domów i przyjmowali gości do siebie.
Na otwarcie przybył prezydent II Rzeczpospolitej Ignacy Mościcki. To było wielkie święto. Naprawdę było co pokazać. Polska i Poznań był na ustach całego świata. Raportowano niezwykle pięknie przygotowane wystawy, pięknie ozdobione i osiągnięcia myśli naukowej i technicznej. To był wielki sukces. Ale nie wszystko się udało. Czego nie udało się zrobić poznaniakom, wie o tym Filip Czekała, autor tej oto książki, który przybędzie tutaj do Księgarni z Bajki w najbliższy piątek, 27 września o godzinie 18:30 i ujawni wiele interesujących szczegółów i odpowie na wszystkie Państwa pytania, bo aby powstała ta książka, spędził w archiwach ponad 2 lata. Zapraszam bardzo serdecznie. Piątek, 27 września, 18:30, Księgarnia z Bajki. Wstęp nic nie kosztuje, a obiecuję niezwykłą podróż w przeszłość.